Siemka wszystkim w ten piękny okres, jakim niewątpliwie są święta. Chciałbym skorzystać z okazji, stojąc tutaj po drugiej stronie obiektywu, żeby podziękować Wam za wsparcie i motywację do działania w tym roku. Specjalnie dla Was przygotowałem ten krótki filmik o świętach i o ludziach, którzy mimo pewnych różnic potrafią się zebrać i wspólnie celebrować ten czas. Zapraszam.
Małą gwiazdkę przed świętami.
Przyjmij proszę z życzeniami.
Może spełni się marzenie.
Białe Boże Narodzenie.
Lub gdy przyjdzie ci ochota.
Niech to będzie gwiazdka złota.
Bo gdy taka pada z nieba!
Gdy zawsze marzyć trzeba.
No, a jeśli tak się zdarzy?
Że srebrzysta ci się marzy.
Możesz także taką zdobyć.
I choinkę nią ozdobić.
Gwiazda gwiazdce zamrugała.
I choinka lśni już cała.
Naszych marzeń jest spełnieniem. Bo jest piękna jak marzenie. A pomarzyć czasem trzeba. Każdy pragnie gwiazdki z nieba. Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt. Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt. Wesołych
świąt. Wesołych świąt.
Wesołych świąt.